W deszczowe popołudnie na obrzeżach Krakowa, w cichym osiedlu domów z lat sześćdziesiątych, starszy mężczyzna stał na ganku swojego domu, wpatrzony w ciężarówkę z napisem Przeprowadzki. Wiatr poruszał pożółkłymi liśćmi kasztanowca, a jego palce drżały, choć nie był to tylko chłód czerwca. Jan Kowalski, lat osiemdziesiąt dwa, zamykał właśnie najdłuższy rozdział swojego życia. Dom, w którym mieszkał z żoną przez pół wieku, stał się dla niego zbyt cichy po jej śmierci. Samotność krzyczała z pustych pokoi, odbijała się echem w klatce schodowej, szumiała nocą w kuchni, gdy nie miał już komu nalewać herbaty. Dlatego podjął decyzję. Wyprowadza się do mniejszego mieszkania, bliżej córki. Mniej przestrzeni, mniej wspomnień, mniej ciszy. Z pomocą sąsiada wynoszono kolejne meble. Kredens po babci, skrzypiące fotele z P R L u, szafkę nocną z wyszczerbionym uchwytem. Gdy weszli na strych, Jan wskazał na ciężką, ciemną szafę, stojącą pod skośną ścianą. Pokryta grubą warstwą kurzu, wyglądała jak relikt z innego czasu. Możecie to zabrać, niepotrzebna mi już. Jego głos był cichy, jakby szafa słyszała. To nie była decyzja podjęta pochopnie. Ta konkretna szafa stała tam od zawsze. Jan pamiętał ją z dzieciństwa, choć nikt nigdy jej nie używał. Matka nazywała ją pamiątką po ojcu, ale nigdy nie wyjaśniła, dlaczego była tak ważna. Po wojnie została zamknięta na klucz, który dawno zaginął. A potem wszyscy o niej zapomnieli. A może chcieli zapomnieć. Kilka dni później szafa trafiła do nowego właściciela, Tomasza Dębskiego. Młody mężczyzna właśnie wprowadził się z żoną do starego domu po dziadkach, który samodzielnie remontowali od miesięcy. Tomasz miał słabość do rzeczy z historią. Stare książki, porcelanowe figurki, zdjęcia w sepi. Kiedy zobaczył szafę, od razu wiedział, że chce dać jej drugie życie. Choć z zewnątrz wyglądała jak każda inna, masywna, dębowa, z rzeźbionymi drzwiami i mosiężnymi uchwytami, miała w sobie coś niemego, jakby czekała. Po wniesieniu jej do salonu Tomasz zaczął delikatnie ją czyścić. Warstwa kurzu odsłaniała ciemne, niemal czarne drewno. Wewnątrz pachniała starym papierem, kurzem i czymś jeszcze, czymś, co trudno było nazwać. Może wilgocią, może czasem. Przesuwając dłonią po spodzie jednej z półek, poczuł coś dziwnego. Pustkę pod deską. Postukał. Odpowiedziało mu głuche echo. Serce przyspieszyło. Wziął latarkę, wsunął głowę do środka. Po chwili zauważył szczelinę między tylną ścianą a podłogą szafy. Delikatnie podważył krawędź. Deska ustąpiła z cichym trzaskiem. Za nią znajdowała się wnęka, a w niej stosik zeszytów owiniętych w płótno. Przez chwilę Tomasz nie wiedział, co robić. Stał w milczeniu, patrząc na znalezisko, jakby spodziewał się, że coś się poruszy. W końcu wyciągnął jeden z zeszytów. Był stary, okładka zmięta, papier pożółkły, a litery niemal wyblakłe.
Otworzył go ostrożnie, jakby dotykał relikwii. Na pierwszej stronie drżącym pismem ktoś napisał: Dziś jest trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. W obozie zginęło kolejnych dziesięciu. Zaczynam pisać, żeby nie zwariować. Tomasz poczuł, jak ściska go w gardle. Zeszyt nie był pamiętnikiem zwykłego człowieka. To były słowa więźnia. Przeszedł dreszcz, otworzył kolejny i następny. Każdy z nich miał innego autora, inny charakter pisma, inne losy. Ale łączyła ich wspólna przestrzeń, zamknięcie, cierpienie, samotność. Czuł, że trzyma w rękach coś, co nie miało prawa przetrwać, co powinno było zniknąć z popiołem, z dymem, z milczeniem. A jednak to tu było, ukryte przez dziesięciolecia w szafie, w której nikt nie zaglądał, jak krzyk zaklęty w drewnie. Późnym wieczorem przy kubku zimnej herbaty Tomasz siedział w salonie, otoczony zeszytami. Światło lampy padało na nie równomiernie, jakby je rozgrzewało. Czytał w milczeniu. Jedna z notatek zapisała się w jego pamięci na zawsze. Zabrali Zosię. Miała trzynaście lat. Nie płakała, tylko patrzyła. Tylko patrzyła. Tomasz zamknął oczy. Nie znał tej dziewczynki. Nie znał tego człowieka, który pisał, ale w tamtym momencie czuł ich bardziej niż kogokolwiek innego. I wiedział, że nie może zostawić tego w szafie, że te głosy nie mogą pozostać zamknięte. Nazajutrz postanowił odwiedzić Jana. Chciał zapytać, dowiedzieć się, skąd to się wzięło, dlaczego. Ale pod adresem starszego pana zastał tylko obcą kobietę w drzwiach, sąsiadkę. Pan Jan? Zapytał. Wczoraj zabrali go do szpitala. Problemy z oddychaniem. Słyszałam, że poważne. Tomasz poczuł, jak serce mu zamiera. Chciał krzyczeć. Chciał powiedzieć, znalazłem coś, co może odmienić wszystko. Ale zamiast tego tylko skinął głową i podziękował. Potem pobiegł do domu, wyjął jeden z zeszytów i pojechał do szpitala. Na oddziale intensywnej terapii musiał długo tłumaczyć się pielęgniarce, zanim pozwolono mu wejść. Pokój był cichy. Jan leżał na łóżku, podłączony do aparatury, oczy miał zamknięte, twarz poszarzała. Tomasz usiadł obok. Otworzył zeszyt. Przeczytał kilka zdań na głos. Cicho, z szacunkiem. Wtedy Jan poruszył się lekko. Otworzył oczy i zobaczył zeszyt. Przez chwilę nic nie mówił. Potem łzy spłynęły po jego policzkach. Więc znalazłeś je, wyszeptał. Nie zapytał, co to. Nie zapytał, gdzie.
Po prostu wiedział. Jan milczał przez chwilę, jakby sam próbował zrozumieć, że to naprawdę się wydarzyło, że tajemnica, którą przez dekady nosił w sercu, została odkryta. Oddychał z trudem, a jego palce drżały, gdy Tomasz podał mu zeszyt. Przesunął dłonią po okładce, jakby głaskał twarz kogoś bliskiego, kogo dawno nie widział. W oczach miał coś więcej niż łzy. Miał historię, żywą, nieopowiedzianą, ciężką jak głaz. To one, szepnął. Pamiętam każdy z tych zeszytów, każdą linię. Tomasz czekał, nie przerywał. W tej ciszy było coś świętego, jakby czas na chwilę przystanął. Mój ojciec, zaczął Jan powoli, zanim został zmuszony do pracy dla Niemców, był stolarzem. Dobrzy stolarze byli wtedy poszukiwani. Robił meble dla urzędników, a potem dla esesmanów z obozu w Płaszowie. Ale ojciec, on nie był jak inni. Wiedział, że jeśli ma robić coś dla oprawców, to przynajmniej zrobi to tak, by pomóc tym, którzy cierpieli. Zamilkł, nabierając sił. Zbudował kilka szaf i skrzyń z podwójnym dnem. W nich przemycano żywność, leki, czasem wiadomości, ale te zeszyty to było coś innego. To były głosy ludzi, którzy wiedzieli, że mogą nie przetrwać. Ludzi, którzy nie chcieli, by świat o nich zapomniał. Tomasz czuł, jak każda sylaba tego wyznania osiada mu na piersi. Jan mówił dalej, z trudem, ale z determinacją. Po wojnie wszystko się zmieniło. Ci, którzy ocaleli, bali się mówić. A my baliśmy się jeszcze bardziej. Komuniści nie chcieli takich opowieści. Historia miała być czysta, uporządkowana. Zeszyty schowaliśmy w tej szafie, na strychu. Nikt tam nie zaglądał. A potem przyszły lata. Życie. Cisza. I w końcu zostałem sam, ze wszystkim. Głos mu się załamał. Myślałem, że umrą razem ze mną. Tomasz ścisnął dłoń starca. Nie musiał nic mówić. Wystarczyło, że tam był. Po tej rozmowie Tomasz opuścił szpital z uczuciem, które trudno było nazwać. To nie było tylko wzruszenie. To było brzemię, jakby ktoś włożył mu do rąk klucz do czegoś znacznie większego, do czyjegoś życia, do wielu żyć, do historii, której nie było w podręcznikach. Przez kolejne tygodnie Tomasz poświęcił się zeszytom. Każdego dnia czytał kolejny. Niektóre były krótkie, kilka stron zapisanych drżącą ręką. Inne miały dziesiątki zapisków z datami, rysunkami, wierszami. Jedne pełne były gniewu, inne nadziei. Czasem rozpacz mieszała się z humorem, jakby autorzy próbowali nie oszaleć, tworząc wewnętrzny świat, gdzie jeszcze panował sens.
W jednym z zeszytów kobieta opisała dzień, w którym po raz ostatni zobaczyła swoją córkę. Miała tylko pięć lat. Zabrano ją do innego baraku. Kobieta nigdy więcej jej nie widziała. Pisała: nie mam już łez, piszę, bo nie mogę mówić. Gdybym mówiła, krzyczałabym. W innym chłopiec o imieniu Józek opisał, jak nauczył się czytać od współwięźnia, byłego nauczyciela. Razem czytali Biblię zapamiętaną z głowy. Zeszyt Józka kończył się słowami: jeśli to kiedyś ktoś przeczyta, to znaczy, że żyje, bo słowa są bardziej trwałe niż ciało. Tomasz postanowił, że te słowa nie mogą umrzeć w papierze. Skontaktował się z lokalnym archiwum, a potem z historykiem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pokazał zeszyty. Eksperci byli porażeni, nie tylko autentycznością, ale i formą. Były to dokumenty o ogromnej wartości, nie tylko historycznej, ale też ludzkiej. Niektóre zeszyty miały podpisy, inne tylko inicjały. W jednym z nich, ozdobionym rysunkami kwiatów, podpis widniał na końcu: Anna R. Barak czternaście. Tomasz przez kilka dni próbował odnaleźć jakiekolwiek informacje o niej. W końcu natknął się na wzmiankę w jednym z rejestrów. Anna R., lat dziewiętnaście, zginęła w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, ale jej pamiętnik ocalał, jej myśli, jej głos. Tomasz zaczął tworzyć cyfrowe archiwum, zeskanował każdą stronę, tłumaczył treści, dodawał kontekst historyczny, zdjęcia, mapy. Strona rosła z dnia na dzień. Odwiedzali ją ludzie z całego świata. Pojawiały się komentarze, pytania, wspomnienia. Pewnego dnia odezwał się do niego starszy pan z Tel Awiwu. Rozpoznał fragment zeszytu. To był list jego brata, który nie przeżył wojny. Pisał: nie wiem, co czuję, trzymam przed sobą słowa kogoś, kogo już nie ma, ale który znów przemówił. Dziękuję. Dziękuję za to, że nie pozwoliłeś mu umrzeć po raz drugi. Tomasz wiedział, że nie może się zatrzymać. Zorganizował wystawę w lokalnym muzeum. W centrum sali postawił tę samą szafę z odsłoniętym dnem, otwartą jak rana, która wreszcie mogła się oczyścić. Obok kopie zeszytów, zdjęcia autorów, jeśli udało się je odnaleźć, nagrania fragmentów czytanych przez aktorów i ocalałych. Na otwarcie przyszło wiele osób. Wśród nich córka Jana, który zmarł kilka dni po ostatniej rozmowie z Tomaszem. Kobieta przytuliła młodego mężczyznę i powiedziała tylko: tata mówił, że pan go uwolnił. Tomasz nie odpowiedział, nie potrafił, ale czuł, że coś się w nim zamknęło. Nie w sensie końca, ale ukojenia. Zrobił to, co powinno być zrobione dawno temu. I od tej pory, każdego roku trzeciego maja, w rocznicę pierwszego wpisu w jednym z pamiętników, muzeum organizuje nocne czytanie. Ludzie przychodzą, siadają w ciszy i czytają. Na głos. Dla siebie.
Dla nich. Bo słowa naprawdę są bardziej trwałe niż ciało. Minęło kilka miesięcy od dnia, w którym Tomasz pierwszy raz otworzył stary zeszyt z ukrytego dna szafy. Wydarzenia, które wtedy wydawały się przypadkiem, dziś nosił w sobie jak drugie życie. Pamiętniki nie były już tylko przedmiotami, były głosami, żywymi śladami istnienia ludzi, którym zabrano wszystko poza słowami. Zeszyty mówiły za zmarłych, za milczących, za tych, których nawet groby zostały zatarte. Wystawa rosła w siłę. Odwiedzający przychodzili z całej Polski, a także z zagranicy, z Niemiec, Izraela, Stanów Zjednoczonych. Niektórzy przychodzili ze łzami, inni w milczeniu. Młodzież siedziała na podłodze w skupieniu, słuchając fragmentów odczytywanych przez wolontariuszy. Byli tacy, którzy odnaleźli w zeszytach fragmenty historii własnych rodzin, przodków, których istnienie zatarło się w wojennej zawierusze. Każdy zeszyt stawał się ogniwem, które łączyło przeszłość z teraźniejszością. Jednego wieczoru Tomasz odebrał telefon od kobiety o imieniu Miriam, mieszkającej w Antwerpii. Jej głos drżał, ale mówiła wyraźnie. Mój dziadek był w Płaszowie. Nigdy nie mówił o wojnie, ale zostawił jedno zdjęcie. Na odwrocie była notatka. Barak jedenasty. Anna R. Czytała na głos wieczorami. Miała głos jak szept światła. Wspomniał pan o Annie w jednym z dzienników. Czy, czy to możliwe, że to ta sama kobieta? Tomasz przez chwilę milczał. Znał zeszyt Anny. Pamiętał linijki zapisane z niezwykłą wrażliwością. Krótkie wiersze, proste myśli, które raniły swoją szczerością. Jedna z nich szczególnie zapadła mu w pamięć. Jeśli niebo jest ciszą, to znaczy, że Bóg też nas słuchał, tylko nie miał siły odpowiedzieć. Zaprosił Miriam do Polski. Przyleciała kilka tygodni później, miała łagodne rysy i zmęczone oczy. Kiedy weszła do sali wystawowej, natychmiast podeszła do szklanej gabloty, w której leżał zeszyt Anny. Stała przed nim długo, w milczeniu, a potem dotknęła szyby. Zawsze czułam, że on kochał kogoś, kogo nigdy nie zdążył pożegnać, powiedziała cicho. Teraz wiem, że to była ona. Może nawet nigdy nie powiedzieli sobie tego wprost, ale słowa, słowa przetrwały. Tomasz nie musiał jej nic tłumaczyć. W tej jednej chwili wszystko stało się jasne. Przeszłość odnalazła swój dom. Tę noc spędzili razem w muzeum. On, Miriam i kilkoro wolontariuszy. Zapalili świece. Czytali fragmenty zeszytów, a Miriam po raz pierwszy przeczytała wiersz Anny na głos. Jej głos łamał się, ale nikt nie śmiał jej przerywać. Z czasem Tomasz zdecydował się opublikować książkę. Wybór pamiętników, opatrzony kontekstem i wspomnieniami ludzi, którzy je odnaleźli.
Wydawnictwo zgodziło się bez wahania. Książka stała się bestsellerem. Ale nie chodziło o liczby. Chodziło o to, by ci, którzy zostali zmuszeni do milczenia, znów mogli mówić. W dniu premiery w jednej z księgarni Tomasz powiedział publicznie: Nie jestem autorem tej książki. Ja tylko otworzyłem drzwi do szafy, w której czekała prawda. Prawda, która nie krzyczała, nie oskarżała, tylko czekała na moment, by ktoś ją usłyszał. Po tym wydarzeniu zgłosił się do niego mężczyzna o nazwisku Lipski. Miał ze sobą stary list, znaleziony w piwnicy po zmarłej ciotce. Był adresowany do niejakiego Henryka, podpisany inicjałami L R. Tymi samymi, które znajdowały się na jednym z najstarszych zeszytów. Tomasz zamarł, gdy to usłyszał. Wiedział, że L R to autor jednego z najbardziej poruszających dzienników. Pisał o głodzie, śmierci, tęsknocie, ale też o miłości do brata, który być może przeżył. Teraz okazało się, że ten brat miał potomków i że ten list nigdy nie dotarł. Lipski pozwolił Tomaszowi dołączyć list do wystawy. Umieszczono go tuż obok zeszytu L R. Dwa głosy rozdzielone wojną, znów razem, po tylu dekadach. A pod nimi cytat z ostatniej strony dziennika. Jeśli choć jedna osoba przeczyta moje słowa i poczuje, że nie byłbym jej obcy, to znaczy, że nie przepadłem. Wszystko to poruszyło nie tylko społeczność lokalną, również media ogólnopolskie, a nawet międzynarodowe zainteresowały się historią zeszytów z szafy. Powstał dokument pokazujący drogę od znalezienia pamiętników po powstanie muzeum. W filmie nie było patosu, tylko głosy. Fragmenty czytane przez ludzi, bez muzyki, bez efektów. Tylko cisza między zdaniami i łzy. Jednak największym wydarzeniem było coś zupełnie innego. Tomasz dostał zaproszenie do Berlina. Miał przedstawić projekt pamiętników w Bundestagu podczas międzynarodowej konferencji o zachowaniu pamięci. Sala była pełna. Byli tam politycy, historycy, przedstawiciele rodzin ofiar, młodzież z różnych krajów. Tomasz nie czytał przemówienia. Wziął tylko jeden zeszyt i przeczytał kilka zdań. Głos miał spokojny, cichy, ale nikt się nie poruszył. Ci ludzie nie prosili o pomniki, nie chcieli chwały, oni tylko nie chcieli zostać zapomniani. Po jego słowach zapadła cisza. Potem długie oklaski, ale Tomasz ich nie słyszał. Myślami był znów w tamtym salonie, przy zimnej herbacie, z zeszytem na kolanach i z sercem, które wiedziało, że właśnie zaczęło bić dla czegoś większego niż on sam. Po powrocie do Polski wrócił do muzeum. Szedł pustym korytarzem, aż stanął przed szafą, dotknął drewna, przymknął oczy i poczuł, jakby ktoś położył mu rękę na ramieniu. Nie było głosu, nie było słów, ale była obecność, cisza, która nie bolała, cisza, która mówiła dziękujemy.